Cześć, witam serdecznie wszystkich widzów vlogersów. Jak pewnie dobrze pamiętacie, jestem Kuba i chciałem dzisiaj pomówić o maskach. Jakby przedłużając temat zapoczątkowany wczoraj przez Dawida. Na potrzeby tego vloga założę sobie, że każdy z nas masek, o których chcę dzisiaj mówić, używa. Masek, czyli konkretnych wzorców zachowań, które w zależności od okoliczności wyciągamy z kieszeni. Jesteśmy inni, jeżeli rozmawiamy ze swoimi rodzicami, jesteśmy inni, jeżeli rozmawiamy z kolegami, jesteśmy inni, jeśli rozmawiamy z osobami, których nie lubimy, jesteśmy inni, nie wiem, w kościele, w teatrze, niż na meczu, na koncercie. Bo każda z tych sytuacji wymusza na nas zachowywanie się w konkretny sposób. Oczywiście istnieją też tacy ludzie, którzy za nic mają sobie to, co pomyślą sobie o nich inni ludzie. Ale chodzi tutaj o tą zasadę, że w zależności od okoliczności ubieramy konkretne maski. Kolejny przykład. Poznajemy nową osobę i mamy spory wpływ na to, co ona o nas pomyśli. I wtedy w większości przynajmniej staramy się zachowywać jak najlepiej. Myślę, że na takiej samej zasadzie funkcjonuje stawanie przed kamerą. Mamy świadomość, że będzie nas oglądać jakaś tam konkretna liczba ludzi. Mniejsza lub większa to nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, że to są osoby, których my nie znamy. I chcemy na nich po prostu zrobić wrażenie. Dlatego nie będziemy siedzieć zgarbieni, mówić bardzo powoli i nudno. Nie, raczej będziemy mówić energicznie, głośno. Będziemy wręcz starać się, żeby nasza wypowiedź była ciekawa, momentami zabawna. Czy się to uda, to już jest inna sprawa, ale fakt jest taki, że będziemy się starać. Chcąc, nie chcąc, będziemy troszkę inni. Ale czy to źle? Skoro w realnym życiu używamy takiej ilości masek, że już trudno stwierdzić, która jest tą prawdziwą, ja bym się ośmielił tutaj wysnuć wniosek, że właściwie nie ma jednej określonej maski twarzy, która jest nami. Wszystko zależy od okoliczności, od naszego nastroju, od tego, gdzie się znajdujemy, od tego, z kim przebywamy. Dlatego moim zdaniem, powtarzam, moim zdaniem, z założenia błędne jest zakładanie, że człowiek zachowuje się naturalnie tylko i wyłącznie w konkretny sposób. Mnogość możliwości, jaka występuje, jeśli chodzi o nasze zachowanie, uniemożliwia to, żeby zawsze zachowywać się tak samo. Dlatego nawet jeżeli przed kamerą zakładamy tą maskę mówcy, dowcipnisia, nie wiem, może nawet głupka, to znaczy, że taką maskę mamy w swoim asortymencie. A jeżeli ją mamy w swoim asortymencie, to znaczy, że ona jest nami. Oczywiście w granicach rozsądku, bo rozumiem, że takie skrajne zachowania starające się naśladować kogoś innego odpadają tutaj z gry. To wtedy można uznać za sztuczność. Ale wybranie jednej maski z tych, których i tak używamy w życiu codziennym, myślę, że dla widza jest tylko i wyłącznie korzyścią, bo ma do czynienia z najciekawszą odsłoną twórcy. Takie jest moje zdanie na ten temat, możecie mi pod spodem napisać, co o tym sądzicie, chętnie podyskutuję w komentarzach. A na teraz już dziękuję serdecznie, zapraszam do subskrybowania kanału Vlogersów, ponieważ w najbliższym czasie pojawią się nowe twarze. Pozdrawiam was wszystkich i na razie, cześć.